W temacie robienia tego, co się kocha, przyszedł mi do głowy taki pomysł, żeby odwiedzić lokalną szkołę, spotkać się z tajskimi dziećmi, e, zaproponować im lekcję angielskiego i dowiedzieć się w sumie czegoś o nich, opowiedzieć im trochę o Polsce. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idę teraz do hotelu, do, do recepcji, żeby pomogli mi coś takiego zorganizować. Hmm?
You wait one moment, please.
Mhm.
Our resident manager will come to talk with you.
Okej, thank you.
Just have a seat one second.
Okej. No i część dalsza, czyli teraz mamy informację, żebyśmy poczekali na menadżera. No to czekam i zobaczymy, co uda się nam ustalić dalej. No to jestem już po pierwszej rozmowie z panią menadżer. Od razu mówię, że po pierwszej, bo wiem, że będzie kolejna. Mm, bardzo spodobał jej się pomysł odwiedzenia dzieci w szkole. Powiedziała, że pomoże, zaraz skontaktuję się z dyrektorem. Za pół godzinki mam wrócić i będę miał kolejne wieści. No i wchodzimy do lobby. Zobaczymy, co udało się ustalić. Sawadika.
Are you waiting, Miss Anissa, right?
Yeah, she told me that I should come here in half an hour, so...
One moment, please.
Okay. No moi drodzy, cóż wam mogę powiedzieć, wszystko się udało. Eee, jadę jutro do lokalnej szkoły. Cieszę się bardzo, czyli Spiral Coaching, eee, Meeting Thai Children. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Ja cieszę się bardzo. Mm, wpada coś do głowy, jest realizacja. Cieszę się, że będę mógł się też tym, tym z wami podzielić. My jesteśmy na miejscu, w szkole, wchodzimy.
Wake
คุณสายันสายัน is a head of the school คุณมาราชิน จากจากไหนอะ จากโปแลนด์ครับ โปแลนด์ ใช่ครับ เป็นลูกค้าพักที่โรงแรม
Marcin, nie. Jestem w pokoju nauczycielskim i dowiedziałem się, że w tej szkole uczą się dzieci od trzeciego do dwunastego roku życia.
ใช่ครับปกครองของทางผอแล้วท่านก็เลยว่าแล้วเขาอยากจะมอบทุนให้ใช่
No tutaj mamy kalendarz całego roku, z tego co się wiedział, wiedziałem, a tu po lewej wyniki z egzaminów dwa tysiące siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, kolejno od lewej do prawej. Od lewej macie język tajski, potem angielski, widać, że jest progres, matematyka i na końcu science, czyli nauka, pewnie y, trochę fizyki, biologii, może geografii.
Name list of the director of school since, oh my god, nineteen something is so so long, but this one in Thai number
Okej. Mm. Okej, aha.
Mm, eighty years already for this.
คุณครูสิบหกและก็ สิบเจ็ด ทั้งนักการ
sixteen teachers.
Mhm.
อ่า
และก็
Teraz idziemy na stołówkę.
สวัสดีครับ
No.
พ่อสวัสดีจ้ะสวัสดีครับแม่
Sawadee krap.
อ่าพามาดูพามาดู ไม่เป็นไร
Coś było w rodzaju sklepiku też szkolnego. Mhm. Sawadee krap.
สวัสดีครับ
Sawadee krap. Hello. Hello.
Yes เข้าไปได้เข้าไปได้ สวัสดีครั บ สวัสดีครั ับเอ่อยกมือไหว้สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ ไม่นอนกลางวันกันเหรอ นอนละนอนยังยังใช่ไหมอย่าเสียงดังนะเพื่อนหลับอยู่นะเนี่ย น้องหลับอยู่ สวัสดีครับคุณครู
Hello, สวัสดีค ร บ สวัสดีครับ
<laughs>